Dzień dobry, prosto z Krakowa. Jeżeli mi się uda, już za moment zobaczycie vloga z Krakowa. Co będziemy robić? Odwiedzimy kilka krakowskich antykwariatów, odbierzemy książki, które wylicytowałam w ramach sobotniej aukcji antykwariatu Rara Avis i przynajmniej ja odwiedzę kilka ciekawych krakowskich muzeów. Czy Was tam zabiorę? Zobaczymy. Pewnie raczej nie, bo skoncentrujemy się na antykwariatach, ale myślę, że coś ciekawego uda mi się nagrać. Zaczynamy. Droga do Krakowa zajmuje mi zwykle jakieś 2 godziny i tym razem umiliła mi je nie książka związana z Krakowem, tylko związana z Górnym Śląskiem. Dorota Simonides. Pierwsze wydanie pojawiło się w 1984, a ja mam wydanie drugie, przejrzane, uzupełnione wydanie z 2013 roku. Opowieści, takie ludowe podania o utopcach, o diabłach, o innych stworzeniach, o których trochę już zapomnieliśmy. Sprawiła mi ogromną przyjemność i przy okazji złapałam się na tym, że pięknie w tej książce wyjaśniono różnicę między podaniem ludowym, takim podaniem wierzeniowym, a baśnią. Ale o tym opowiem Wam gdzieś może w międzyczasie, bo teraz kieruję się w stronę Starej Synagogi. Czas na antykwariaty też będzie. No dobrze, właśnie wyszłam. Na czym według Doroty Simonides polega różnica między podaniem ludowym a baśnią? Podanie ludowe to pewna opowieść, w której boimy się tych istot, powiedzmy, nie z tego świata, a baśń to taka opowieść, w której te istoty nie z tego świata funkcjonują na równi z tymi ze świata naszego, czyli nie dziwi nas pewna dziwność baśni. Korzystając z okazji, przypomniało mi się, czym straszono mnie poniekąd w dzieciństwie. Mianowicie na korytarzu w moim domu były takie rogi jakiegoś koziołka i zawsze wmawiano mi, że to są rogi diabła, którego mój dziadek upolował w kopie siana. No, podanie ludowe, jak się patrzy. A teraz pora na jeden z antykwariatów. Pierwszy antykwaryczny punkt mojej wycieczki do Krakowa zaliczony, czyli antykwariat Rara Avis. Tak jak wspomniałam wcześniej, miałam zamiar, i to zrobiłam zresztą, odebrać stamtąd książki, które wylicytowałam w ramach sobotniej aukcji. A kiedy Wam o tych książkach opowiem? Plan jest taki, że zrobię to teraz, także zostawiam Was ze mną z przyszłości i możecie posłuchać o tym, co udało mi się kupić. Witam z przyszłości. Ach, co to były za emocje! 145. aukcja antykwaryczna antykwariatu Rara Avis. Aukcja dwudniowa, czyli i piątek, i sobota.
Początkowo, właściwie aż do samego końca, miałam nadzieję na to, że kupię pewne pozycje i w piątek, i w sobotę. Skończyło się na tym, że kupiłam książki jedynie w sobotę, dlatego że te piątkowe przekroczyły mój limit, przekroczyły kwotę, którą byłam w stanie na nie wydać. Dlatego, że zwykle jakiś tam limit sobie ustalam, żeby po prostu nie przepłacić. Mam nadzieję, że te pozycje, o których w tym momencie myślę, jeszcze kiedyś będą dostępne. Jestem pewna, że kiedyś będą dostępne w nieco bardziej sprzyjających cenach. Jak wypadła ta aukcja? No, jak to zwykle w przypadku antykwariatu Rara Avis bywa, mnóstwo ciekawych pozycji i takich z literatury kierowanej do tych młodszych czytelników i w przypadku tej kierowanej do czytelników nieco starszych. Najdroższa pozycja, która pojawiła się w ramach aukcji, która została w ramach tej aukcji wylicytowana, to nie będzie książka, ale powiem Wam w ramach ciekawostki. Zofia Stryjeńska, Obrzędy polskie, 6 barwnych plansz, kompletna teka, 1931 rok. To nie są oryginały, oryginały nie przetrwały II wojny światowej, to są reprodukcje. Ponad 100 tysięcy złotych, zawrotna kwota, a jeżeli chodzi o jedną z najdroższych książek w ramach tej aukcji, to jest to pierwsze polskie wydanie Małego Księcia, wydanie z 1947 roku. Ponad 6 tysięcy złotych. Moje zakupy są znacznie skromniejsze. Kupiłam na tej aukcji 3 pozycje i już za moment się im przyglądniemy. Po pierwsze coś, co marzyło mi się od momentu, w którym skończyłam czytać opowieść Jana Straussa, teraz okładka. Książka, w której okładce się zakochałam, dlatego że na tej okładce widzimy takiego ogromnego węża oplatającego góry. Bajeczny świat Tatr, 1906 rok, na pewno pokazuję Wam to wszystko teraz na przebitkach. Kazimierz Przerwa-Tetmajer jest autorem tej bajecznej opowieści o Tatrach. Zerkamy sobie na spis treści i mamy tutaj Janosika, mamy zbójników, mamy pieśni zbójnickie, pojęcia religijne dawnych górali, czy na przykład skarby zaklęte i oczywiście przedmowę. Góry są całe jakąś baśnią świata. W porównaniu do reszty ziemi wyglądają zupełnie nieprawdopodobnie. W jakiś jasny, słoneczny, pogodny ranek, kiedy skały wydają się z polotnej, złocisto-błękitnej mgły utkane, w ponury, chmurny, wichrowy dzień, kiedy zdają się być kłębami potwornych fal przelewającego się światła, w cichą, majestatyczną noc, kiedy wyglądają jak zaczarowany gród o ścianach i wieżach skakańcami z gwiazd, z jeziorami jak olbrzymie tafle metalu. Zdaje się, że się to ziemi śni. Ilustracje Stanisława Sawiczewskiego. I nie wiem, czy wiecie, ale ta książka miała stać się pierwszą mitologią Tatr. I gdy tak Cofam się do początku XX wieku i do tych Tatr, to przypomina mi się opowieść Józefa Ignacego Kraszewskiego, ta, o której wspominałam Wam ostatnio, czyli Wielki Nieznajomy. Wiem, że jej akcja toczyła się w XIX wieku, ale jej bohaterowie również wybierali się do Zakopanego, wybierali się w Tatry i mogłam zerknąć tam wtedy na te Tatry jeszcze nieodkryte. Może dlatego tak bardzo pasuje mi do nich ten wąż, ten smok, który wije się na tej ilustracji. Ogromnie się cieszę, że ta pozycja trafia do mojego księgozbioru. Co jeszcze? Coś, przy czym na pewno na dłużej zatrzymamy się na przebitkach. Zamknięte w tece 6 numerów takiego miesięcznika, który ukazywał się też na początku XX wieku, chyba mogę tak powiedzieć, na początku lat 20., może tak, 1922 rok, a ten miesięcznik to Kult. Tylko spójrzcie na pierwszą z jego okładek. Fantastyczna. Wewnątrz ciekawe reklamy, ciekawe ilustracje, ciekawe artykuły. Spowiedź redakcji. Przystępujemy więc, będąc już pod pantoflem inicjatywy, niezrażeni okresem przesilenia finansowego, do wydawnictwa pisma ilustrowanego, artystyczno-literackiego, które otrzymało imię Kult. Kult będzie odzwierciedlał piękno w najróżniejszych jego przejawach, w artykułach traktujących o życiu społecznym. Będzie kładł główny nacisk na zasady estetyki i etyki, ażeby zwalczać wzrastające z dniem każdym chamstwo i zdziwaczenie. Już mi się podoba. Kult będzie czuły jak sejsmograf na każdy objaw nowego talentu w sztuce i w literaturze, oddając hołd uznanym twórcom, niereklamowanym groteskowo dzięki rozzuchwalonemu egotyzmowi. Wiedziałam, że znajdę tutaj piękne ilustracje, ale szczerze mówiąc nie przypuszczałam, że będzie ich aż tyle i że tak bardzo będą podobały mi się same okładki tego miesięcznika. Taka ciekawostka, mam nadzieję, że dzięki mnie i Wy o tym miesięczniku właśnie się dowiedzieliście. I taki bardzo spontaniczny zakup na aukcji. Tak czasami jest, że na aukcjach nagle dojrzewamy do tego, że chcielibyśmy coś mieć. Piotr Grzegorczyk, Język żydowski, właściwie żargon, samouczek dla Polaków. Mam dość bogatą kolekcję judaiki i pomyślałam sobie, że taki samouczek dla Polaków też powinien się w niej znaleźć. Pozycja od Książnicy Polskiej z 1924 roku, czyli zatrzymałam się w ramach tej aukcji mocno w latach 20. XX wieku. Właśnie przechodziłam obok antykwariatu naukowego i naturalnie wizytę w nim bardzo Wam polecam, ale tym razem tam nie wstąpiłam, dlatego że wstąpiłam tam poprzednim razem, gdy byłam w Krakowie i tym razem sobie daruję, kieruję się prosto do mojego ulubionego antykwariatu Galicja.
Udało się, w antykwariacie Galicja dorwałam dwie książki, ale dlaczego tak ten antykwariat lubię? Dlatego, że ten antykwariat nie wystawia książek na aukcjach, czyli jeżeli znajduje się tam jakaś ciekawa książka, to mogę ją dotknąć i mogę ją tam na miejscu kupić. Poza tym całkiem ciekawy księgozbiór przedwojenny, więc jeżeli lubicie takie przedwojenne smaczki, to możecie znaleźć tam coś dla siebie. A teraz pora, żebym pokazała Wam, co kupiłam w antykwariacie Galicja. Czyli mówicie, że pora na kolejny przystanek. Przed nami antykwariat Galicja, antykwariat, który bardzo lubię odwiedzać, dlatego że to jest antykwariat, w którym znalazłam już kilka ciekawostek książkowych, które szczęśliwie nie trafiły na aukcję, tylko od razu w moje ręce. Być może też dlatego ten antykwariat tak bardzo lubię. Poza tym całkiem ciekawa kolekcja pocztówek i wiele różnych smaczków, które miłośników starszych wydań, na pewno też tych przedwojennych wydań, na pewno zainteresują. W oko wpadły mi tym razem tylko dwie książki. Dlaczego nie więcej? Dlatego, że ostatnim razem byłam w antykwariacie Galicja i jakoś tak wyszło. No nie mogę kupować za każdym razem kilkudziesięciu książek. Jednak też mam ograniczone miejsce, jednak też staram się te książki jakoś sensownie dobierać. Hans Christian Andersen, Wybór baśni. Gebethner i Wolff taką oto książkę wydał. Nieco przybrudzona, nieco zakurzona, ale dlaczego właśnie ona wraca ze mną, wróciła ze mną do domu? Dlatego, że to jest pozycja wydana w 1942 roku, a więc w czasie II wojny światowej i na dodatek opatrzona taką piękną dedykacją z kwietnia 1943 roku. Gdy 7 latek Joleczce minęło, mamusia Jolanta Połaniecka była niegdyś właścicielką właśnie tej książki i dostała ją od mamy z okazji 7. urodzin. Wybór baśni z 6 wielobarwnymi ilustracjami K. Henisza. Trzeba byłoby tego pana sprawdzić, może zrobimy to kiedyś na spokojnie. Spodobały mi się te ilustracje też. To jest dodatkowy powód, dla którego tę książkę kupiłam. A spis treści na pewno widzicie: Brzydkie kaczątko, Dziewczynka z zapałkami czy Żołnierz cynowy. A druga pozycja od wydawnictwa od antykwariatu Galicja to książka stworzona przez Juliusza Balickiego i Stanisława Majkowskiego. Niesiemy plon, 7. rok nauki języka polskiego w szkołach powszechnych.
Już daję Wam znać, jakie to lata. 1935 rok. Cena złoty 90. Wraz ze znaczkiem na Towarzystwo Popierania Budowy Publicznych Szkół Powszechnych. I teraz uwaga, ilustracje Edmunda Bartłomiejczyka, Stanisława Matusiaka i Władysława Skoczylasa, tego od fenomenalnych drzeworytów. Na pewno też teraz wszystko Wam tutaj wewnątrz pokazuję. No cóż, pracuję w szkole i raz na jakiś czas te podręczniki, te elementarze przyklejają mi się do rąk. To jest jeden z nich. Z zewnątrz zupełnie niepozorny, ale wewnątrz skrywający bardzo ciekawe ilustracje. W Krakowie będę jeszcze jutro, ale na dzisiaj wszystko wskazuje na to, że to koniec. Zakończyłam ten dzisiejszy dzień antykwariatem Kamiński, czyli najdłużej nieprzerwanie działającym antykwariatem w Polsce, jeszcze od lat 30. XX wieku. To zdecydowanie takie miejsce, o którym chciałabym Wam jeszcze poopowiadać, dlatego że odkryłam ten antykwariat we wrześniu, czyli podczas mojego ostatniego wyjazdu do Krakowa. Wtedy moje zakupy z tego antykwariatu były dość duże i teraz też kilka pozycji udało mi się jeszcze zdobyć. A teraz nie przedłużam, bo idę coś zjeść, a Was zostawiam ze mną z przyszłości, bo na pewno bardzo chcę pokazać Wam książki, które w antykwariacie Kamiński kupiłam. Czas na to, żebym zamachała Wam taką torbą z antykwariatu Kamiński. W tej torbie kryją się książki, które w tym antykwariacie kupiłam. To była moja druga wizyta w antykwariacie, dlatego że w moim przypadku to jest nowe odkrycie. Bywałam w Krakowie wiele razy. Wcześniej przez wiele lat w Krakowie studiowałam, a jakoś tego antykwariatu nie zauważyłam. Ulica Świętego Jana 3, czyli właściwie zaraz przy rynku głównym. Antykwariat niezwykły, nie tylko z tego powodu, że jest najstarszym, wciąż nieprzerwanie działającym antykwariatem w Polsce. Antykwariatem działającym od 1934 roku. To jest miejsce niezwykłe także ze względu na zbiory, na to, co znajdziecie w tym antykwariacie, a także na osobę właściciela. Ale mam wrażenie, że o obecnym właścicielu usłyszycie w osobnym filmie na moim kanale. Na razie niczego nie zdradzam. W każdym razie to jest antykwariat, w którym znajdziecie i książki nieco nowsze. Mówiąc nieco nowsze, mam na myśli książki powojenne, takie lata 50., 60., 70., ale znajdziecie tam też dość ciekawy księgozbiór przedwojenny, sporo starszych czasopism. Jest tam na przykład sporo świerszczyków. Tak o tym wspominam, dlatego że wiem, że świerszczyki kojarzycie. Poza tym osobne albumy, w których znajdziecie ekslibrisy, czyli nie musicie kupować książki z ekslibrisem, choć oczywiście możecie kupić sobie sam ekslibris, zakładki, pocztówki i inne książkowe ciekawostki.
Postawiłam na pozycje przedwojenne, dlatego że to ich przede wszystkim w antykwariatach szukam. 4 pozycje w oprawach introligatorskich, jedna w oprawie oryginalnej, ale wszystkie, wszystkie, wszystkie poza jedną chyba mają zachowane te oryginalne okładki. Wojciech Baranowski i romans sekretarza poselstwa, Biblioteka Groszowa taką pozycję wydała w 2 tomach. Na pewno teraz pokazuję Wam i jedną, i drugą okładkę. Obie te okładki przygotował Stefan Norblin. O Stefanie Norblinie kiedyś wspominałam Wam w osobnej rolce na Instagramie i też chyba tutaj też nam się pojawiał. Te ilustracje Stefana Norblina bardzo do mnie przemawiają, dlatego zawsze, gdy na nie trafiam, one wracają ze mną do domu. Po drugie, jeszcze nie sprawdzałam, o czym opowiada ta książka, bo zasugerowałam się okładką. Po drugie, Wilki wyją. Chlubie łańcuckiej ziemi, znakomitemu lekarzowi, doktorowi Władysławowi Michnie, tę powieść w przyjacielskim upominku poświęca autor. Autor, czyli Józef Bieniasz. Wilki wyją to jest powieść, a okładka Gnedingera. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałam, bo to jest moje pierwsze spotkanie z tym panem. Kuba Pikor był to chłop kościsty, wysoki, czerniawy. Liczył ze 40, choć nikt na pewno nie wiedział, jak nie wiedział o tym sam Kuba. Był zawiędły, jak mówili ludzie, a po takim nigdy nie pozna wieku, choć po prawdzie na wsi nikt nikomu roków nie liczył. Trzymał się zawsze pochyło. Latem czy zimą nosił na grzbiecie długą brązową burkę, która z biegiem czasu wyrudziała na kolor ziemi. Mówił mało, z ludźmi zadawał się jeno z konieczności. Dlaczego ta książka ze mną wróciła? Kolejny raz ze względu na okładkę. Okazuje się, że mój księgozbiór w sporej części to jest taki księgozbiór wybrany ze względu na okładki albo ze względu na piękne ilustracje. Kolejna pozycja. Maman do wzięcia, humoreska, tym razem bez zachowanej oryginalnej okładki, za to z ilustracjami Kamila Mackiewicza wewnątrz. Z przedwojennych ilustratorów chyba szczególnie lubię ilustracje właśnie Stefana Norblina i Kamila Mackiewicza, dlatego nie mogłam odmówić sobie przyjemności przygarnięcia i tej pozycji. Nakładem Gebethnera i Wolfa, 1930 rok. No dobrze, Maman do wzięcia. Co my tutaj jeszcze mamy? Bardzo ładną wyklejkę. Na wyklejki też zwracam uwagę i znowu Biblioteka Groszowa na warszawskim Bruku i znowu Stefan Norblin. Adolf Dygasiński jest autorem. Ten Adolf Dygasiński od Zająca. Nakładem Biblioteki Groszowej, a jakżeby Inaczej, czyli obstawiamy lata 20. Co mnie też zaskoczyło? Ano to, że ta okładka nie została przycięta bardzo mocno, a niestety zbyt często trafiam na bardzo mocno przycięte okładki. Wilki wyją były przycięte, a i romans sekretarza poselstwa również nie był przycięty. Jakiś świetny introligator dbał nam o te okładki. I na koniec z antykwariatu Kamiński, księżniczka José, chyba powinnam przeczytać, Maria Raut Stabrowska w każdym razie, z 6 ilustracjami, 33 rok, zachowana oryginalna okładka Stefana Norblina. Już nawet nie tłumaczę, dlaczego ta pozycja znalazła się w moim księgozbiorze. Wewnątrz fotografie, na przykład letni Pałac Królewski pod Brukselą, dokąd często jeździła księżniczka José, albo José, może José. Na gwiazdkę od tatusia, 1944 rok. Rozdział pierwszy. Daleko, bardzo daleko od Polski, za lasami, za górami, za morzami, wśród gorących piasków pustyni arabskiej, wesoło i niefrasobliwie pędziły żywot młode koniki o ślicznych młodych łebkach, dumnych, ale łagodnych oczach i nóżkach cienkich i chyżych. Ich biała sierść połyskiwała w słońcu jak jedwabna tkanina, a nozdrza miały odcień różowy. Może kiedyś w którymś odcinku z cyklu Starego Staroci o tych pozycjach przedwojennych bardziej szczegółowo Wam opowiem. Co jeszcze? Grzegorz Małachowski, czyli obecny właściciel antykwariatu Kamiński, wydał taką książkę o jej pierwszym i długoletnim właścicielu, twórcy właśnie tego antykwariatu, też zresztą księgarni, czyli o Stefanie Kamińskim. Panu, który założył ten antykwariat, tę księgarnię jeszcze w czasach przedwojennych, w latach 30., a zmarł w latach 70. i mniej więcej do tego czasu prowadził też ten antykwariat. Później prowadziła go chyba, jeżeli dobrze pamiętam, jego siostrzenica, a następnie pan Grzegorz z książką w sercu, Rzecz o Stefanie Kamińskim, człowieku niezwyczajnym. No zdecydowanie człowieku niezwyczajnym, człowieku z pasją, człowieku, który nawet w czasach okupacji bardzo intensywnie działał. Nie tylko nie zaprzestał wydawania książek, bo on był też wydawcą, nie tylko nie zaprzestał tej swojej antykwarycznej, książkowej działalności, ale wręcz w czasach okupacji ją poszerzył, stając się takim literackim, chyba nie przesadzę, jeżeli powiem, centrum Krakowa. Więc jak widzicie, miejsce absolutnie niezwykłe. Muszę się z Wami podzielić moim nowym odkryciem, czyli antykwariatem PiBook przy ulicy Batorego, rzecz jasna, w Krakowie. Jeżeli lubicie książki powojenne, te książki moim zdaniem nowsze, czyli lata 40., 50., 60., 70., 80. i jeszcze nowsze. Rzecz jasna zaczęłam w tym antykwariacie szukać też książek przedwojennych i kilka z nich znalazłam. Zobaczycie je zapewne za chwilę, ale jeżeli stawiacie przede wszystkim na te książki powojenne, to wydaje mi się, że możecie spędzić tam długie, długie godziny. Aż dziwię się temu, że ten antykwariat odkryłam dopiero teraz, ale jak to się mówi, lepiej późno niż wcale. Jest tam bardzo przyjemnie, bardzo sympatycznie, dlatego bardzo, bardzo, bardzo polecam i lecę dalej. Na koniec odwiedziłam jeszcze antykwariat PiBook. Dlaczego mówię, że odwiedziłam to miejsce spontanicznie? Ano dlatego, że gdy wyjeżdżałam do Krakowa, zupełnie nie wiedziałam o jego istnieniu. Jakoś nie wpadł mi w oko, ale na szczęście spotkałam pana Michała, pozdrawiam, z Galerii 26 przy ulicy Świętego Tomasza. Jeżeli interesujecie się sztuką, to możecie odwiedzić to miejsce albo wygooglować je w internecie. W każdym razie za sprawą pana Michała dowiedziałam się o istnieniu antykwariatu PiBook. Dlatego się tam wybrałam i okazało się, że jest to naprawdę takie bardzo przyjemne miejsce, szczególnie jeżeli szukacie książek powojennych, 60., 70., 80. lata, może nawet jeszcze książki nowsze. Mnóstwo zakamarków, mnóstwo alejek, takich, w których można się skryć, w których można się schować, w których można poczytać. Jestem pewna, że przepadniecie tam na długie godziny. Było tam też troszkę tych książek przedwojennych, choć rzeczywiście dominują te pozycje powojenne. Ale przed wejściem jest jeszcze takie specjalne miejsce, w którym znajdują się książki po 2 złote. I właśnie na tym stoliku z książkami po 2 złote wypatrzyłam Tchnienie grozy. Tchnienie grozy, czyli opowieści grozy, opowiadania. Wybrał i napisał przedmowę Wojciech Żukrowski, a przełożył z angielskiego Tadeusz Adrian Malanowski. Wydawnictwo Poznańskie, 74 rok. Okładkę projektował Wojciech Korytowski. Wydanie pierwsze, 50 tysięcy egzemplarzy. Wewnątrz opowiadanie Roalda Dahla, tego od Charlie'ego i Fabryki Czekolady, żeby było ciekawiej. Shirley Jackson, Loteria. Bardzo polecam Wam Loterię, jeżeli jej nie znacie. I kilka innych opowiadań autorów, którzy być może są Wam znani, a być może ich imiona i nazwiska widzicie po raz pierwszy. Ciekawe jest pierwsze opowiadanie tego zbioru, Antykwariat na rogu. Lubię czytać o antykwariatach w literaturze. No cóż, taka ciekawostka. Po drugie, dwie pozycje przedwojenne, dlatego że oczywiście bardzo szczegółowo przeglądnęłam sobie ten dział przedwojenny, niewielki, ale zawsze, zawsze istniejący w antykwariacie PiBook. Powieści Tysiąca i jednej nocy. Mam kilka różnych wydań powieści Tysiąca i jednej nocy.
Z pewnego powodu, o którym dowiecie się już za moment, przyciągnęło mnie do siebie i to wydanie siódme z 6 rycinami kolorowymi. Jeszcze taki podtytuł dla młodzieży. Nakład Gebethnera i Wolfa. O zakupie tej pozycji w moim przypadku zadecydowały te ilustracje, które znajdują się w jej wnętrzu. Lubię właśnie takie starsze ilustracje. Jakoś tak się stało, że książka wróciła ze mną. I na koniec Biblioteka Autorów Polskich. Stanisław Wasylewski, Bardzo przyjemne miasto. Introligator zachował nie tylko przód oprawy, ale także jej tył. I świetnie, bo z tyłu też mamy taką właśnie ilustrację. Wydawnictwo Polskie Wegnera, 12 ilustracji na osobnych tablicach, okładka według akwareli Różankowskiego. Wszelkie prawa zastrzeżone. Pamięci babki mojej Klementyny z Wasilewskich, Starklowej poświęcam. Tytuł tej książki w poprzedniej fazie jej istnienia nie był właściwy. Nazwano ją Historiami lwowskimi. Chyba niesłusznie, bo nie z samego szperactwa poczęła się. Składałem obrazki niniejsze żwawiej może niż kiedy indziej i jaśniej, bo wiodło mnie za sobą światełko, które każdemu z nas jest najdroższe. Poszept domowej powieści. Więc ze słuchu i z radością. Nie można przecież pisać bez radości o mieście, które nigdy nie umiało płakać. Czyli opowieści, za sprawą których przeniesiemy się do tego przedwojennego Lwowa. I widzę, że mamy też tutaj taki wykaz utworów, które ukazały się w serii Biblioteka Laureatów Nobla. Też mam z tej serii kilka pozycji, między innymi Cola Brignon. Cola Brignon, czyli ta opowieść, którą skończyłam czytać w ubiegłym tygodniu i na pewno usłyszycie o niej w podsumowaniu października.
Doleciałam, doleciałam aż na stację paliw, dlatego że w tym momencie moja wycieczka do Krakowa dobiega końca. Odwiedziłam kilka antykwariatów, kilka takich, które bardzo dobrze znałam. Odkryłam kolejny antykwariat, odkryłam też kilka innych okołoksiążkowych miejsc, ale o tym innym razem. Mam nadzieję, że na czymś w ramach tego filmu zawiesiliście oko, że coś zwróciło Waszą uwagę, a jeżeli nie macie mnie dość i nie macie dość tego, co Wam pokazuję, to serdecznie zapraszam na mojego Instagrama, gdzie znajdziecie sporo książkowych i okołoksiążkowych ciekawostek. Zapewne pojawiły się tam też jakieś dodatkowe materiały z tego mojego wyjazdu do Krakowa i widzimy się już za tydzień w kolejnym filmie.